Idzie. Cześć, z tej strony Doombek. Dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego września, jest to piątek, ostatni dzień tygodnia. E, jesteśmy na takiej prowizorycznej plaży, bo tak naprawdę poszliśmy z Boromisiem szukać plaży w Warszawie. Niestety żadnego kurortu nie udało nam się znaleźć. Jedyne co to ta hałda piachu i parę obok. Przyjmijmy, że to plaża. E, no ale czemu plaża, tak? Dzisiaj na portalu pojawiła się wideorecenzja Quaza gry Dead Island. I też z tą grą mamy związany mały konkurs pod koniec dzisiejszych newsów. Ale zanim do tego przejdziemy, e, newsy, tak? Pierwszy news to jest Forza cztery i tak zwany Season Pass. Otóż będziemy mogli wykupić sobie Season Pass za dwa tysiące czterysta punktów i da nam on dostęp do wszystkich sześciu D L C, jakie zostaną wypuszczone do Forzy cztery. E, ogólnie rzecz biorąc, gdybyśmy chcieli te D L C kupować sobie oddzielnie, to wyszłoby na sto trzydzieści procent drożej. O, atakują. Dlatego też jest to fajny deal i co znajdziemy w tych D L C? Z tego, co pojawiły się informacje w sieci, w tym D L C będą, będzie sześćdziesiąt samochodów plus jeszcze jakieś inne pierdoły, no ale tego nie wiemy, tak? E, no i trzeciego października demo Forzy cztery ląduje na Xbox Live Arcade. Także jeśli jeszcze zastanawiacie się, czy kupić tę grę, czy składać preorder, demo będzie idealną okazją, żeby się przekonać. Em, kolejna nasza wiadomość to jest o Battlefieldzie. W ogóle o Battlefieldzie trzy mamy dwie, dwa newsy dzisiaj. Pierwszy jest taki, że osiemdziesiąt cztery procent osób, które korzystają ze Steama, ma za słaby sprzęt, aby odpalić Battlefielda trzy w taki sposób, aby ładnie wyglądał. Informacje takie podało Valve, Valve, Valve. E, czyli jeśli jesteście w tych szczęśliwych szesnastu procentach, to Battlefield trzy będzie wam działał pięknie. Jeśli nie, albo upgrade'ujcie kompa, albo kupujcie konsolę. E, kolejna wiadomość, żeby trochę to jakoś tam, e, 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 pomiksować, to będzie G O G. Na wczorajszej konferencji C D Projektu, e, w, szefowie G O G-a, czyli to w sumie jest C D Projektu, no nieważne. Szefowie G O G-a podali, że już niedługo G O G zbliży... Ojej, jaki szwagier! Szefowie G O G-a podali, iż już niedługo zostanie pobrana sześciomilionowa gra z G O G-a. Chyba tak to powiedziałem. No ogólnie jest tak, że już pobrano ponad prawie sześć milionów gier. I osoba, która pobierze tą sześciomilionową grę z G O G-a, otrzyma za darmo wszystkie gry, jakie są dostępne na G O G-u. Zaś my, szarzy użytkownicy, którzy nie załapiemy się na to sześciomilionowe pobranie, przez czterdzieści osiem godzin będziemy mogli za darmo pobrać grę uh, Broken Sword Shadow of the Templars. Podobno fajna gra.
E, kolejna wiadomość to jest Neversoft, studio, które znacie na pewno z rewelacyjnej serii Tony Hawk, studio, które znacie na pewno z genialnego Guitar Hero, robi F P S-a. E, informacja taka wyciekła, gdyż gdzieś tam zamieścili informację, że szukają kogoś do produkcji strzelanki. Także wszyscy, którzy liczyli na kolejnego Tony'ego Hawka, jeśli są jacyś fani, to wpisujcie w komentarzach miasta. E, ci, co liczyli na Guitar Hero, sorry bardzo, Neversoft został zagoniony przez Activision do produkowania F P S-ów. Ale wkurza mnie ten wiatr, co mi grzywkę rozwala. E, dobra, ostatni news i zaraz przechodzimy do konkursu. Battlefield trzy będzie fajniejszy na PlayStation trzy. Oczywiście nie chodzi o oprawę graficzną, ponieważ e, podobno wygląda on gorzej na P S trzy, bo działa w zero przecinek cztery klatki wolniej, czy coś takiego. E, otóż wszystkie D L C, jakie będą wypuszczane do trzeciego Battlefielda, będą na P S N tydzień wcześniej, wcześniej niż na X B L A. I tym oto sposobem Electronic Arts do spółki z Activision rozpoczynają na nową wojnę między konsolowcami, tak? Fani Call of Duty mają Xboxa i mają wcześniej D L C, fani Battlefielda mają P S trzy i mają wcześniej D L C. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No, jak wiadomo, zawsze jest to z korzyścią dla posiadaczy obu konsol, ale nie, nie każdego na to stać. No i na koniec, żeby wam coś wymyślić fajnego na weekend, żebyście też popracowali trochę, nie obijali się, mamy konkurs. Otóż w konkursie do wygrania jest gra, którą wideo recenzował Kłas, czyli Dead Island. Mamy trzy kody na Steama. E, I tak, co musicie zrobić? W pierwszym komentarzu pod tym wideo znajdziecie obrazek zombiaka. I waszym zadaniem jest, aby w Photoshopie, w Paincie, w Corelu, w jakimkolwiek innym programie, w jakim przerabiacie swoje obrazki na Facebooka i tak dalej, e, przerobić zombiaka z tego obrazka na hipstera. Najlepszy obrazek, e, czas macie do niedzieli, do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Najlepszy obrazek nagrodzimy grą Dead Island, ale jeśli ten materiał będzie miał więcej niż piętnaście graj, będziemy mieli dwa Dead Island do rozdania. A jeśli po prostu klikniecie nam trzydzieści grajów, będą trzy Dead Island, którymi nagrodzimy trzy najlepsze hipster zombiaki. Tym oto sposobem żegnam się z wami ja, Doombek, mój smerf na koszulce i do usłyszenia w poniedziałek. Ale sobie dupę ubrudziłem? Wyglądam jak prosiak.